Zapraszam do obejrzenia pierwszej części programu poświęconego Lenie Żelichowskiej, naszej przedwojennej aktorce, którą nazywano Polską Marleną.
Przez wielkomiejskich ulic chór, przez głuchy, twardy miejski mur. Me serce kroki twoje słyszy, przez dal i przez mrok, czy dziś, czy za rok. Odnajdę cię. Słyszysz, muszę, słyszysz, chcę. Czy słyszysz, płyną łzy spod klawiszy, to sercu memu źle.
Witam Państwa serdecznie w Iluzjonie i zapraszam do obejrzenia pierwszej części programu poświęconego Lenie Żelichowskiej, naszej przedwojennej aktorce, którą nazywano Polską Marleną. Nie tylko zresztą ze względu na jej fantastyczne wprost nogi.
No i? Dlaczego przestał pan mówić?
I którą tak charakteryzowano w telegraficznym skrócie. Doskonałe warunki zewnętrzne, oryginalna i ciekawa uroda, przyrodzony temperament, talent odtwórczy, sumienność i inteligencja.
Moście panno, nie wejdziecie tam.
Spróbuj mi zabronić! Spróbuj! Mości rajfurze!
Lena Żelichowska była też jedną z największych niespodzianek polskich ekranów. Z podziwem zauważano, jak szybko i wspaniale, cytuję, dojrzewa i pogłębia się jej talent.
To ja bym mogła zostać gwiazdą. To pan mógłby ze mnie zrobić gwiazdę?
Urodziła się w Warszawie 12 sierpnia 1910 roku. Jako dwuletnie dziecko oddana została na wychowanie. Mając lat 6, rozpoczęła naukę tańca.
6 lat. Dużo one mi dali. Mieli ze mnie zrobić gwiazdę. Przyrzekać to każdy potrafi.
Między innymi w znakomitej szkole baletowej Piotra Zajlicha, znakomitego tancerza, choreografa, baletmistrza i pedagoga.
Miała 14 lat, kiedy przyjęta została do zespołu baletowego Teatru Wielkiego w Warszawie.
Właśnie mierzyłam kostium i pan Grewicz chciał go obejrzeć. Podoba ci się?
Zresztą posłuchajmy, jak o początkach swojej kariery mówiła sama Lena Żelichowska. Jestem prawdziwym człowiekiem teatru. Wyrosłam i wychowałam się w atmosferze sceny. Nie można o mnie powiedzieć, jak to się mówi o wielu aktorkach, że zrobiłam błyskawiczną karierę. Powoli i systematycznie pięłam się po szczeblach hierarchii artystycznej. Każdy zdobyty stopień sprawiał mi prawdziwą satysfakcję. Był bowiem miernikiem moich postępów w trudnej wiedzy aktorskiej. Występowałam w balecie już w 8. roku życia. Potem teatry rewiowe, od ról epizodycznych do głównych, następnie teatry dramatyczne.
Niech się pani nie denerwuje. W mojej fryzurze będzie pani miała murowane powodzenie. Aktorom to się zawsze zdaje, że tylko o ich grę chodzi. A najważniejsza rzecz w sztuce, Jasiu, to co?
Pozostańmy na chwilę w tym początkowym, rewiowym okresie. Przejrzałem i wynotowałem pierwsze wzmianki o Lenie Żelichowskiej. Wyłowił ją na konkursie dla młodych Andrzej Włast w 1929 roku.
Ona do ciebie trąbą, a ty do niej nic nie pojmę. Pardon.
Niecały rok później występowała w rewii Codziennie Dancing. Akcja toczyła się na sali dancingowej. Razem z takimi gwiazdami jak Eugeniusz Bodo, Tadeusz Olsza czy Stanisław Sielański. Jej występ został z uznaniem zauważony. Równie gorąco chwalono ją za numer Dwie tęsknoty, a częsty jej partner, Ludwik Sempoliński, odnotowuje bezustannie. Śpiewnie i tanecznie odtworzyłem z Leną Żelichowską. Przepięknie wyglądała, świetnie zbudowana, wystąpiła prawie nago, cała umalowana na brąz. Przypominała nawet sławną Josephinę Baker.
Mości stoliku, muzyki! Król się dziś bawi!
W Wesołym Oku należała do zespołu razem z Bodo, Niemirzanką, Żabczyńskimi czy Walterem. Jej nogi Warszawa już znała. Teraz błysnęła talentem, który stale się rozwijał.
Niechże się pani nie denerwuje. No. Nerwy, młodość, zresztą nic takiego się nie staje.
Daj mi pan spokój.
Chyba wystarczy, żeby nawet niedowiarków przekonać, że narodziła się nowa, prawdziwa gwiazda. Pytanie, czy filmowcy mogli przejść obojętnie obok takiego talentu, obok tak oryginalnego i fascynującego zjawiska? To pytanie jest rzecz jasna retoryczne.
Ratuj mnie pan!
Debiutem filmowym Leny Żelichowskiej była rola agentki polskiego kontrwywiadu w melodramacie szpiegowskim Szpieg w masce. W filmie całkowicie zresztą zdominowanym przez Hankę Ordonównę.
Rita Holm?
Kto to jest? Ależ człowieku, ty naprawdę chyba z nieba spadłeś. Przecież to jest Rita Holm. Występuje codziennie w Alcazarze.
Ciekawe, że nasza bohaterka tego filmu w ogóle nie wspomina. A sądzę, że jej rola, choć niewielka, jest znacząca i dojrzała. Zresztą zaraz będziecie się Państwo sami mogli o tym przekonać, ponieważ dzisiaj pokażemy Szpiega w masce w całości.
Dobrze. Czy nic więcej?
A przedwojenna prasa była tak pochłonięta i porwana talentami rewiowymi Leny Żelichowskiej, że podpowiadała realizatorom filmu, że powinni oni, cytuję, wykorzystać Lenę Żelichowską rewiowo, jako tancerkę i recytatorkę, choćby w tym samym dancingu, w którym występuje Ordonka, a nie pokazywać jej w suchych zbliżeniach i to notabene w niekorzystnym profilu. Jakoś zdolności dramatycznych prasa nie dostrzegła.
Same byłyśmy na świecie. Miałam tylko tę jedną mamę.
Sama Lena Żelichowska wymienia jako swój debiut filmowy Czarną Perłę, więc może wstydziła się swej pierwszej roli na ekranie. Oto dalszy fragment jej wywiadu prasowego. W Czarnej Perle kreowałam szwarc charakter. Demoniczną, złą kobietę, która, dodam, w zmowie z bandą aferzystów usiłuje uwieść głównego bohatera, Eugeniusza Bodo,
O 10:00 u ciebie.
i ukraść mu bezcenne, notabene też przez niego ukradzione perły.
Ja nie chcę, słyszysz?
Co to ma znaczyć?
Ja nie pozwolę, żebyście go zabili.
Musi zginąć. Rozumiesz? Chcesz, żeby nas sypał?
Widocznie, kontynuuje Lena Żelichowska, ten mój żanr odpowiada reżyserom, gdyż stale potem powierzali mi rolę wampów.
Życie jest takie ciężkie, takie trudne dla dziewcząt, które nie posiadają nic prócz pary ładnych nóg.
Moim popisowym filmem była Jego wielka miłość, w którym grałam jako partnerka Stefana Jaracza.
Ten kabotyn Napoleona i jego żoną.
Wciąż zazdrosny.
Kabotyn. Nędzny kabotyn.
Więc może ty byś za niego zagrał Napoleona?
Milcz.
Coś podobnego.
Dla Leny Żelichowskiej był to jej film popisowy. Natomiast dziennikarze kręcili nosem, pisząc, że jest ona niezbyt dobrze obsadzona i źle fotografowana. Zaś ogólnie film ma za mało powietrza, jest zbyt duszny. Znacznie lepiej potraktowano ją jako faworytę królewską w dramacie historycznym Barbara Radziwiłłówna.
To już Radziwili podsunęły wam swoją Barbarkę. Na żonę. Zgoda, ale...
Dość już, ty grasz.
Aktorka była zadowolona i mówiła, że jest to rola, cytuję, wszechstronna, silna w moim typie. Zaś wymagająca dziennikarka uznała, że kreacja Żelichowskiej wypadła bardzo dobrze.
Miłościwy panie, rozkaż mu, żebym się tak nie nadymał.
No właśnie, a jakie role były Lenie Żelichowskiej bliskie? Posłuchajmy, co sama powiedziała.
Podobałam ci się, miłościwy panie.
Nie znoszę banalnych i szablonowych, naiwnych dziewcząt, jakie występują w każdym niemal polskim filmie. Są to moim zdaniem postaci papierowe, nierealne już w samym założeniu i bardzo niewdzięczne dla ambitnej aktorki. Nie znoszę konwencjonalizmu, na jaki nieuchronnie są skazane takie role. Role charakterystyczne, jakie wykonywam w filmie, dają mi dużą swobodę interpretacji, pozwalają mi opracować sylwetkę bohaterki możliwie najwszechstronniej. Trzeba przyznać, że zdumiewająca, dojrzała, świadoma, jakże w dawnej prasie filmowej rzadka wypowiedź młodej aktorki. Sama Lena Żelichowska była zadowolona ze swoich ról w takich filmach jak Tajemnica panny Brinks, choć była to rulka mała, młodej Amerykanki, która ukrywa się w Polsce.
Kto to jest? Kto tam stoi? Gdzie? Tam.
Nikogo nie ma.
W adaptacji Żeromskiego Róży, w której grała nauczycielkę muzyki. Wspomniana już faworyta królewska w Barbarze Radziwiłłównie.
Bierz je wszystkie! Ja jedna wystarczę miłościwemu panu.
I główna rola kleptomanki w filmie O czym marzą kobiety.
Wyciągnęłaś mu z kieszeni? Ależ to doskonale!
Doskonale. A ja myślałam, że kraść to wstyd.
Co?
Dla porządku wymieniłbym jeszcze komedię Dorożkarz numer 13, gra tu upragnioną przez wielu mężczyzn hrabiankę.
Zagadkowa historia, już piąty raz. Kto to może przysyłać ci te kwiaty?
Pojęcia nie mam, co za idiota.
W dyplomatycznej żonie jest po prostu piękną, ekscentryczną Ines de Costello. W religijno-sensacyjnym filmie Ty, co w ostrej świecisz bramie, gra piękną Irmę, kobietę grzeszną i złą, w której duszy, jak napisano w przedwojennym programie, następuje przełom i wstępuje ona na drogę cnoty.
Niech się pan przestanie śmiać. Niech się pan przestanie wreszcie śmiać! Słyszy pan? Niech pan przestanie!
O trzech najważniejszych i najlepszych rolach i filmach Leny Żelichowskiej oraz o jej urozmaiconym, dramatycznym, ale i tragicznym życiu opowiem Państwu w Iluzjonie za tydzień.
Będziesz w teatrze?
Będę. Muszę mierzyć kostium. Moja nowa rola. Anioła.
Będziesz grać anioła? Ja chcę zobaczyć anioła.
A teraz zapraszam do obejrzenia pierwszego filmu, w którym jedną z ról zagrała nasza bohaterka, Lena Żelichowska. Życzę Państwu wielu wrażeń.
Są trzy słowa gorętsze od krwi, szczęście, kochanie, pieszczota. Wielka ich moc, wielki jest żal mój co noc.